Czekaliście na ten moment za długo. Wracam tam, gdzie wszystko się zaczęło. Liga, trawiaste boisko, prawdziwe emocje i wy jesteście ze mną. Cześć siemanko, ja jestem Zioberro i witam was ponownie w serii moich meczów na podsłuchu, tylko z powrotem na boiskach pełnowymiarowych. Wracamy do potyczek ligowych, gdzie nadal rundę wiosenną spędzę w Iskrze Zgłobień. Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to okręgówka rzeszowska. Pierwszy nasz mecz się nie odbył przez problemy wewnętrzne drużyny przeciwnej, która już aktualnie wycofała się z naszej ligi. Dziś przed nami mecz z liderem, więc rozpoczynamy sezon z przytupem.
I zaczyna się. Zaczynamy nowy sezon, moi drodzy. A Boniek, wy macie komunikację między wami. Prawa! Nie, ta nie do mnie. Nie. A podjąłem decyzję? Jak powiem, że chcę wyjść, to wyjdę. Czas. Luz. Dużo czasu. Czas! Mam ja! Czas! Czas! Myślę, że będzie to bardzo ciekawy mecz. Z moich komentarzy. Słyszycie? Niedokładnie wypłukałem rękawice. Czuję, że fajnie jest, ale jednak troszeczkę taki niezmyty ten syf. Czas! Luz!
W tym meczu miałem bardzo dużo grania nogami, ale uszczuplę wam to do najlepszych tych podań. Biorąc pod uwagę, że graliśmy na dużym boisku, starałem się grać czasami na jeden kontakt, żeby robić szybką przewagę.
Miękko, miękko. Ale powiem wam, moi drodzy, że mecz jak Liga Mistrzów. 19 poniedziałek. Piecz! Brawo, Michałek! Szkoda. Myślałem, że zdążę przed kozłem. Miękko, miękko! Stań przed piłką! Jestem w bramce. Tak jest, Super. Dajmy, no grajmy. Czas! Czas! Podejmuję, że ja mogę wziąć, jeżeli. Mogę wziąć. Chodź, ej! Czas! Michał! Mam! Powoli. Czas! Uderz!
Mam! Wyjdź, wyjdź! Daj za walkę. Boniek, popatrz się, patrz, o jednego! Michał, o jednego! Cyk, cyk. Ale moi drodzy, wiecie, że dzisiaj pokazywało, że jest odczuwalny minus 10 na tym meczu? Ciekawe. Mój dzisiejszy ubiór. Krótka terma na dół, długa terma, na górę dwie długie i koszulka i wiadomo spodenki. Czego Dawid oczywiście zapomniał? Katapulty.
My natomiast stopniowo podchodziliśmy pod pole karne przeciwnika i nie mogliśmy sobie stworzyć takiej idealnej sytuacji do strzału.
Szkoda.
Wszystkie sytuacje działy się skrzydłami i krok po kroku zbliżaliśmy się coraz bliżej.
Szkoda. Wrona światło. Da, okej. Okej. Ja bez rąk. Ja właśnie potrzebuję. Ja, graj. Mam, moja. Nie.
Przy tym rzucie rożnym dopiero po nagraniu widzę, że oprócz wybloku, który dostałem, to obrońca mój poślizgnął się i zgubił krycie gościa, który oddawał strzał. Finalnie ocenię się krytycznie i uważam, że piłka do wyjścia, ale ostatecznie wyszedłem obronną ręką, ponieważ zaliczyłem dobrą interwencję.
Ta dochodząca piłka dobrze ją uderzył. Że ona tak mocno odchodziła i potem wróciła się, tak cofnęła zajebiście do mnie. Spróbuj stąd, stąd! Teraz powinien być scenariusz, jak graliśmy chyba rok temu z Żołynią tutaj. Jeden stały fragment w pierwszej połowie, 1-0 i potem praca w defensywie. Szkoda, ale nie lubię takich bójków w przypadku. Tak samo jak jest przy takich sytuacjach bramkowych. Bo nie kłamiesz. Puść, puść, puść! Super. Nie, super. Ciężko ma! Cza, puść ją, puść ją. Okej, dobra. Dobrze podjąłeś, bo taka stykowa była. Nie wiem, czy ona by doleciała. Oj, szkoda. Uj, chłodniej się zaczyna robić.
Brak faulu, zawodnik zatrzymuje piłkę ręką i co robimy? Czekam na zdanie ekspertów.
Mam! Mam! Czekaj na pana?
Tak. Możesz złapać, tylko piłka musi odbierz od
Dobra, ja sobie złapię. Jasne, ja poczekam na pana.
Dalej sytuacje działy się w środku pola. My i również przeciwnicy starali się jakkolwiek zagrozić bramką, ale niestety nikt nie był skuteczny i nie miał takiego konkretnego argumentu.
Brawo!
W tej sytuacji moja ofensywa domagała się karnego, ale ciężko jest tutaj stwierdzić. Minęło 45 minut i sędzia odgwizduje zakończenie pierwszej części spotkania. Wynik ciągle 0-0, a teraz ty masz czas na zasubskrybowanie tego kanału, ponieważ niewiele nam brakuje do 100 tysięcy, a szykuję mocny special, ale tego dowiecie się, jak tylko to zrobimy, więc klikajcie i jedziemy z drugą połową.
Grajmy, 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 zimno. Czas, czas! Brawo, Szarinio! Nie, nie, czas! Nie!
Pytacie, skąd moja reakcja? Bo to była główna rzecz, na którą mieliśmy sobie zwrócić uwagę, czyli groźne rzuty wolne. Stałe fragmenty gry, które były ich atutem, ponieważ mają zawodnika z przeszłością w pierwszej lidze i naprawdę bije je bardzo dobrze.
Być! Bez, bez, stój!
Nie wiem, co sędzia w tamtym momencie wymyślił, skoro zawodnicy obaj się przepychali o lepszą pozycję, nasz wyprzedził i wychodził skutecznie na lepszą pozycję, a ten nagle odgwizdał. No dalej nie wiem.
Mam, moja! Michał jest okej? Michał! Jest okej? Jest, uderz!
Niestety nasz brak tworzenia sytuacji bramkowych nadal trwał, a nadziewanie się na ich atut, czyli te stałe fragmenty gry, ciągle trwał.
Dobra. Nie! Ja ale zimno. Graj! Nie na krzyk, nie na krzyk!
Dawaliśmy dużo do tego argumentów, prokurowaliśmy rzuty wolne i niestety mamy stratę bramki, gdzie przez idealną wrzutkę na nos napastnik ściąga piłkę, mi brakuje minimalnie, dosłownie ją musnąłem palcami, ale jednak to było za mało.
Szybciej ściągnąć do tyłu, ale za głęboko się schowaliśmy. Czas! 4! Nie, 4.
Parę minut wcześniej wydarzyła nam się krzywda, a my nadal robimy to samo i dalej idealna wrzutka. Dobrze, że tym razem wyszliśmy z tego obronną ręką. Ale skipnę moje zażenowanie, bo jednak krycie było słabe.
Czas! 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 Plecy! Ej! Kleszcze go bierze. Ale mi mało brakło. Nie, za głęboko. Mam! Czas! Czas! Ona! Pierwsza! Nie po stemplach, proszę. Dobra, zostaję w bramce. Mam! Nie, jest. Nie, już teraz nie, za późno, nie miałem jak. Dobra. I zaczynamy grę tak zwaną ścigankę. Ach, dobra, nie ma co przeżywać. Czas! Kaka! Nie fauluj! Nie, nie! Brawo! Remi! Brawo! Czas!
Spotkanie już coraz bliżej końca, a my w końcu wychodzimy z jakimś konkretem.
Czas!
Ale to nadal niestety za mało.
Bez ma.
I niefortunnie, ale zasłużenie. Za faul taktyczny Rembi otrzymuje czerwoną kartkę. Za bardzo się już otworzyliśmy, ale musieliśmy ryzykować kosztem tego, że chcieliśmy strzelać bramki.
Dawaj, to nie koniec meczu! Dobra, szkoda. Mam moja! Czas duży, czas! Ustaw!
A w tym momencie zarzucił mi trener informację, żebym ja wrzucał piłkę.
Ja mam dać? Idź, idź, idź!
Niecodzienne, ale takie sytuacje się zdarzają. Cała drużyna pakuje się w pole karne i musimy zdobyć bramkę. Niestety jeszcze nie teraz.
No i wracamy do bycia arbitrem. Ostatnie 2 minuty spotkania. Napastnik wchodzi agresywnie w pole karne i co w tym momencie? Co uważacie? Jaką decyzję byście podjęli? Czy wy widzicie tutaj karnego? Delikatny kontakt jest, ale czy za dużo dołożone od siebie? Dajcie znać, co byście powiedzieli.
Uff, cięższy oddech się zrobił. Nie wiem. Wydaje mi się, że nie. Powtórka pokaże.
W tamtym momencie Dima był faulowany i już miał żółtą kartkę, ale bardzo się zdenerwował na to, jaką sędzia podjął decyzję i dostał za to bezpośrednio czerwoną za powiedzenie paru słów. Ale niestety słów i czynów nie cofniemy. W tym momencie jest zakończenie tego spotkania wynikiem 0-1 dla Jasionki, która była liderem i w tym fotelu się jeszcze mocniej umocniła, a my w tym momencie przejdźmy do zakończenia tego odcinka.
Także moi drodzy, już jesteśmy po meczu, no tak jak się spodziewaliśmy, że będzie to mecz do jednej bramki, był mecz walki, naprawdę myślę, że pokazaliśmy się z dobrej strony. No ten stałe fragmenty bardzo dobrze bili, no i nas wciągnęli tym. Dajcie znać, co myślicie o tym meczu, czy jednak my powinniśmy wygrać, powinien być remis. Dajcie znać oczywiście również, który był najlepszy moment <laughs> z tego meczu. Lajkujcie, subskrybujcie, jedziemy po 100 tysięcy i widzimy się w kolejnym meczu na tym kanale. Yo!